Hej, cześć, siemanko, Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie. Młodsze pokolenie może nie kojarzy tej gry, ale to jest gra, w którą wiele, wiele godzin przegrałem. To jest gra, która sprawiła mi mega dużo frajdy. To była taka jedna, no, z lepszych strategii, e, jaką, jaką grałem w życiu. Sama kampania rozbudowana, to, że uwielbiam uniwersum Władcy Pierścieni, że mamy możliwość zagrać od początku praktycznie do końca, do, do bitwy pod Czarną Bramą. Przejście tej całej mm, kampanii, tej całej historii, tak jak wielu fanów telewizji czy książek Władcy Pierścieni, to jest coś niesamowitego. Ja was zapraszam na pierwszy odcinek kampanii Dobra, na najwyższym oczywiście poziomie. Jedziemy! Aż przechodzą mnie delikatne ciarki, kiedy sobie przypomnę, ile, ile godzin spędziłem w tej grze, ile frajdy mi ona sprawiła.
Mordor is the land of the Dark Lord Sauron. He has dominion over this bleak and wasted landscape and all who enter.
To jest coś niesamowitego. Mam nadzieję, że będę się bawił tak dobrze jak kilkanaście lat temu, podczas kiedy pierwszy raz miałem okazję przechodzić tą grę.
Sauron wages war with all of Middle-earth. He must be stopped, or all shall fall into darkness.
Oczywiście Gandalf wprowadza nas tutaj w świat.
The hobbit Frodo Baggins now bears the ring, guarded by a fellowship drawn from all the free peoples of Middle-earth.
Ci, którzy mają podstawową wiedzę, oczywiście wiedzą, jak to się zacznie.
The One Ring must be returned to Mount Doom and destroyed in the very fires of its creation.
Drużyna Pierścienia wyrusza z Rivendell i rusza do Morii. Tutaj zacznie się nasz pierwszy odcinek i to tutaj stoczymy pierwsze bitwy.
This is no mine. It is a tomb.
We have but one choice. We must face the darkness of Moria.
I ruszamy.
We should never have come here.
Let us hope that our presence may go unnoticed.
Let none stand!
Myślę, że na start weźmiemy Legolasowi. Doświadczenie to nam się przyda.
This one's mine.
I mamy kolejne starcie z goblinami.
He shall not see daybreak.
Ci hobbici to nie jest
The enemy is upon us.
zbyt potężna jednostka.
Folks in the Shire will never believe what we've been through.
This one's mine. Another. They will not get past me.
A reward!
Filthy beast.
This one's mine.
More goblins! Die!
The enemy is upon us.
I think I'm getting the hang of this.
I will not take long.
We should have made for the Gap of Rohan.
He shall not see daybreak. Keep quiet. The stench is unbearable. This one's mine. He shall not see daybreak.
Be gone, mindless beast! Drive them away! Hurry! Take this!
No niestety tym razem Aragorn wziął skarb.
Quietly now. I have no memory of this place.
Drive them away!
Goblin trap!
Hurry!
Show them no mercy! Foul creature!
The White City will not fall!
We are with you, Aragorn.
Drive them away! Hurry! Aragorn, look out!
They have arrows.
Attack! Take them quickly!
We must keep moving.
Kolejny skarb zdobyty. Ruszamy dalej. Moment, to są oczywiście delikatne jednostki goblinów i za chwilę powinna zacząć się, z tego co pamiętam, poważniejsza potyczka.
Evil lies beyond these doors.
Kojarzymy oczywiście scenę z filmu.
Here lies Balin, son of Fundin, Lord of Moria.
Bohaterowie zdają sobie sprawę, że wpadli w pułapkę.
He is dead then. It's as I feared.
We must move. We cannot linger. Goblins.
They are coming.
Let them come. Dwarf getting warrior who still draws breath. For Balin! Return to your master!
Watch out! The enemy is upon us.
Attack, foul thing!
I moc Gandalfa. No to jest duża pomoc tutaj w tej sytuacji. No i mają trolla, gobliny.
Legolas, aim for his eye! They will not get past me. This one's mine. Aragorn, behind you!
The White City will not fall! Drive them back! Get them all!
Blades cut through!
The White City will not fall! Brace yourselves! Let none stand!
I kolejny troll. I jeszcze jeden. Także sporo tutaj się
Breathe your last breath. This one's mine.
zdarzyło. Ale myślę, że spokojnie powinniśmy sobie poradzić. Tak, tutaj ten goblin pokonany i ruszamy dalej.
To the bridge of Khazad-dûm!
Kolejny pojedynek.
The enemy's upon us.
Oczywiście mamy moce Gandalfa.
Fifty, fifty-one. Are you sure you can keep up, Master Dwarf?
Aragorn, widać, że ta obrona u Aragorna nie jest za dobra.
Protect the little ones. Breathe your last breath. They will not get past me.
I'll cut you down to size.
They're all over. Back, you devils!
Watch Aragorn! Get them all! We will drive them into the Careful!
They will not get past me.
I think you're
Quickly now! Run!
Myślę, że Legolas. Jednak Gandalfowi damy.
What is this new devilry?
No i ruszamy dalej.
A Balrog of Morgoth, demon of the ancient world.
Słyszeliśmy już Barloga,
This foe is beyond any of...
z którym za chwilę dojdzie do pojedynku.
Run! Bridge is close. Keep moving.
Na pewno większość z was już kojarzy tą scenę z filmu.
Great evil here.
Don't fall behind!
Kill them all!
No i ruszamy dalej.
You have no place in this world. Get rid of this evil!
Oczywiście łucznicy nas ostrzeliwują, ale my biegniemy dalej. Cały czas biegniemy i za chwilę dojdzie do starcia z Balrogiem. Tak, tutaj powstaje Balrog, z którym będzie musiał się zmierzyć Gandalf.
A Balrog. I cannot protect all of you. Lead them on, Aragorn. Swords are no more use.
I nie, oczywiście Gandalf został sam.
You shall not pass! I am a servant of the secret path,
Ten pojedynek wymaga oczywiście czekania, aż Gandalf uzyska moc z powrotem. Musimy poczekać na atak Balroga. Nas za chwilę przez przypadek gdzieś tutaj nie zabił. Czekamy na moc. Chciał nas tutaj spalić Balrog, nie dajemy się.
You have no place in this world.
I atakujemy. Myślę, że jeszcze około... Jeszcze myślę z dwa razy, a może raz wystarczy odzyskać moc. Mamy jeszcze spokojnie w razie czego leczenie, więc raczej nie powinno być problemu tutaj z Balrogiem. I za chwilę pokonamy bestię. I tak też się stało. Pokonaliśmy bestię Balroga z Morii. Gandalf przeżył. Troszeczkę inaczej to się wydarzyło niż w filmie.
Fellowship continued their perilous journey.
Ale dla nas jest to pierwsze zwycięstwo.
As the shadow of Sauron moves across the land, Lord Eomer and his horsemen must defend the villages of Rohan.
Ja wam bardzo dziękuję za pierwszy odcinek e, z kampanii Dobrem na wysokim poziomie w grze Bitwa o Śródziemie. E, mam nadzieję, że ta seria przypadnie wam do gustu. Troszeczkę inna gierka niż Total War. Będziemy na wy-, wymiennie tutaj, będę wymiennie dla was je prezentował. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku, w którym rozpoczniemy armią Eomera i obronie regionu Rohanu. Do zobaczenia, cześć!